Dzień dobry, dzień dobry. Miło mi Was powitać w czytaniu na nowy rok 2023 dla osób spod znaku Panny. Talię, którą wykorzystam, drogie panny, dla Was to The Gill Tarot. Będę dopytywać talią Witches Tarot i na koniec wyciągnę Wam kilka kart opiekuńczych. Pragnę przypomnieć, że to czytanie nie będzie i absolutnie nie musi rezonować ze wszystkimi. To są czytania bardzo ogólne. Zatem jeżeli się tu odnajdujecie, to super, jeżeli nie, to poczekajcie, rok jest długi. Ale to nic, słuchajcie, no nie będzie to rezonować ze wszystkimi. Spójrzcie sobie na aspekt ascendentu, księżyc, Wenus, może gdzieś tam się lepiej odnajdziecie. Cóż, ja chciałabym Wam życzyć najpiękniejszych najpiękniejszego roku. Mam nadzieję, że taki będzie, ale zobaczmy, jakie główne aspekty mogą się pojawić. Nie będziemy tutaj wyciągać karty na każdy miesiąc, spojrzymy sobie tylko na takie główne sprawy na nowy rok. Ten rozkład, który robię, to jest mój autorski rozkład, więc nie mam tu jakby... Rozumiecie, po prostu to ja sobie go wymyśliłam, o, może tak, więc nie będzie tu jakiejś reguły. Nie mam tu określonych miesięcy, konkretnego czasu i tak dalej. Podchodzimy luźno, główne sprawy. Dobra, no to zobaczmy. Co dla osób spod znaku Panny rok 2023 Panny. 2023 rok dla osób spod znaku Panny. Dwójka kielichów, ósemka buław, słońce. Oj, tu jest przepiękna energia miłości, pojednania, bratniej duszy. Nie chodzi tylko o miłość, słuchajcie, miłość z partnerem, ale też przyjacielska energia. Możliwość wybaczenia się tutaj zaznacza. Dobra, ale to jest przełożenie zostawmy i główna sprawa roku, energia roku dla Panny, dwójka mieczy. Wy w tej energii 7 denarów. Co już za wami? Co do przeszłości nam będzie odchodziło? 9 kielichów. Co nadchodzi? Rydwan. Dobrze, wyzwanie dla Panny 2023 rok, as buław. Odpowiedź na wyzwanie, co robić? <laughs> Koło fortuny, ojej, tu się dzieje, dzieje się pozytywnie, ale się dzieje, słuchajcie. Dobrze, miłość dla Panny. No właśnie, ósemka buław. Rodzina, przyjaciele, 6 mieczy, praca, finanse, kariera, rycerz denarów i zdrówko dla Panny, karta kochanków. Powiem Wam tak, szczególnie w tle umiarkowanie, szczególnie panny, które są singlami i mają dość tego statusu, będzie potrzeba zakochania się, bo mnie się pokazuje, że Wam już nie wystarcza bycie samemu, samej.
I tutaj się pojawi potrzeba partnera i w związku z tym jakiś kompromis i panna będzie się otwierać. Z siódemką denarów tak biednie i długo to potrwa. Ale cóż, dzieje się coś takiego tutaj bardzo mocno. No, od razu będziemy dopytywać. Ja Wam powiem, jakie macie znaki. Jest rak, jest panna i są bliźnięta. Takie znaki tylko się pojawiły. Dobra, zobaczmy, zobaczmy. Jestem bardzo ciekawa. Przede wszystkim jakby właśnie główna energia, może najpierw sobie trochę pogadamy. Główna energia roku jest dwójką mieczy. Dwójka mieczy w tej talii wygląda troszkę inaczej. To jest jakby poczucie spokoju, ukojenia, czerpania właśnie spokoju z różnic dzielących nas i otoczenie. Natomiast sama dwójka mieczy bardzo często jest kartą związaną właśnie z potrzebą utrzymania pewnych spraw w równowadze, potrzebą harmonii, jakiejś takiej idealnej proporcji, ale to jest też często karta, która mówi: nie wiem co dalej, nie wiem dokąd zmierzam. Natomiast ja czuję, że Wam, panny, zaczyna brakować jakiejś połóweczki drugiej. Nie chodzi tylko o miłość, chodzi o przyjaźń również. Bo ta karta mówi o idealnej proporcji, tu jest kobieta, mężczyzna, ale też o wzajemną harmonię i rozejm. No i znowu pojawiają się karty, które mogą mówić o tym, że będzie potrzeba pogodzenia się z kimś lub z czymś. Dwójka mieczy bardzo często mówi o tym, że będziemy mieć dwie różne drogi do wyboru, absolutnie różne. Żadna nie jest gorsza, żadna nie jest lepsza. I tutaj trzeba będzie jakby zdecydować się, co dalej, bo tutaj będzie się jawić niezdecydowanie. Z siódemką denarów ja czuję, że Wy będziecie opóźniać ten moment decyzji w tym roku jak najdłużej. No ale okej. W tej dwójce mieczy trzeba skupić się jakby na swoich własnych przeżyciach emocjonalnych, które gdzieś tam pozwolą nam zdecydować, jeżeli będzie taka potrzeba, czego naprawdę potrzebuję i w którą stronę chcę pójść, no bo rodzi się dylemat wewnętrzny, prawda? No ale dwójka mieczy jest też lękiem przed tym, żeby cokolwiek zmieniać. A zmiany są konieczne i potrzebne, dlatego że Wam już nie wystarcza to, co macie, bo macie dziewiątkę, przepraszam, nie mieczy, tylko dziewiątkę kielichów, która odchodzi do przeszłości. Dziewiątka kielichów jest kartą ukojenia, zaspokojenia własnych potrzeb, kartą szczęścia emocjonalnego, spełnienia. Ja sam ze sobą. Rozumiecie? Wam już to nie wystarcza, natomiast Wy się boicie zmian. Bo tak jak mówię, zadowolenie się kończy w pewnych sytuacjach i takie poczucie samemu jest mi dobrze. No, paź denarów to jest gdzieś wasza energia. Karty pokazują, że jednak Wam już czegoś będzie brakować, że pojawi się jakieś rozdarcie, że pojawi się potrzeba zmian, ale też ich opóźnienie. No dwójka buław, no decyzje, słuchajcie. Decyzje, czego panna potrzebuje, bo tak jak mówię, tutaj doszło do jakiegoś spełnienia. Te karty mówią, że coś się udało zrealizować, było jakieś spełnienie. No ale co dalej, nie?
No właśnie. Co dalej? Bo ta dwójeczka mieczy, tak jak powiedziałam, no to jest takie poczucie rozdarcia wewnętrznego związanego z niezdecydowaniem, z dylematem, w którą stronę dalej pójść, bo wiem, że czegoś mi brakuje, już mi nie wystarcza to, co mam, no ale co? Co robić? I co dalej? Wy będziecie odkładać te decyzje jak najdłużej, bo siódemka denarów jest kartą tutaj opóźnień, tak? Ale to jest wasza energia. I to jest karta, która mówi nie dość, że o osobie cierpliwej i ja w ogóle się nie dziwię, bo panny mają no, ekstremalną, prawda, cierpliwość. Natomiast siódemka denarów bardzo często mówi też o osobie bardzo skromnej, która nie ma pewności siebie, która woli się odsunąć w kąt. Natomiast ta osoba ma marzenia, ma oczekiwania i ja Was tak widzę. Że brakuje Wam pewności siebie, żeby wyciągnąć rękę po te marzenia, po te ambicje, dlatego zwlekacie z decyzją o pewnych zmianach życiowych. Siódemka denarów, 9 kielichów. Dokładnie, to jest to, że już osiągnąłem jakiś pułap szczęścia, powiedzmy, już nie czuję tego spełnienia. Cóż ja dalej mogę? Oczekujemy więcej, ale nie wiemy, w którą stronę pójść, więc będziecie mieć taki dylemat wewnętrzny w tym roku, to na pewno. Ja mam wrażenie, że Wam siódemka denarów jakby w otoczeniu jest widziana jako osoba, tak, bo to jest Wasza postawa, jako taka osoba, która zazwyczaj osuwa się w kąt, osoba, która jest taka przeciętna po prostu, taka szara, nie wyróżnia się niczym. No i z tą dziewiątką kielichów żyje sobie na tych własnych zasadach, w swoim zaciszu. I ja czuję, że Wam zaczyna czegoś brakować. Ja czuję, że Wy potrzebujecie więcej, że w tym roku macie szansę wyciągnąć rękę po więcej. Ja też mam wrażenie, że Wy już czujecie, że Wasze ambicje nie mogą się realizować w tej sytuacji, w której jesteście, albo czujecie się niedoceniani przez innych i przez samych siebie. No i co? No i co dalej? Pojawia nam się karta Rydwan. No i rydwan to już jest ruszenie przed siebie. Rydwan już symbolizuje jakby punkt zwrotny w życiu, kiedy my podejmujemy się pójścia dalej, wybrania drogi innej, nowej. To jest plan, tu jeszcze nie ma działania, ale zawsze ten plan ma nieść za sobą ewolucję i rozwój. I przed takim czymś staniecie w tym roku. Nie będzie to dotyczyło raczej pracy, ale może być, bo to jest wasza karta, dojdę do tego. Słuchajcie, jeżeli chodzi o rydwan, to także tutaj, no to jest karta oznaczająca ruch, szczególnie w relacjach i to jest karta, która oznacza zmiany, ale zmiany wynikające właśnie z tego, dokąd ja chcę, żeby moje życie się udało, jaki kierunek chcę temu nadać, bo to wy tutaj trzymacie za lejce, prawda? No, sprawiedliwość, czyli to będzie, dokąd wasze życie pójdzie w tym roku, to będzie konsekwencja waszych decyzji. Wy będziecie podejmować decyzje w tym roku, co dalej z moim życiem, bo to, co mam, jest okej, ale już powiedzmy mi nie wystarcza.
Jakiekolwiek zmiany się nie pojawią, konsekwencje będą dobre, to pójdzie w dobrym kierunku zdecydowanie. Karta Sprawiedliwości jest też kartą jakby chłodnej oceny zysków i strat, kalkulacji, co mi się opłaca, ale to znowu Wy będziecie decydować. Wy nadajecie kierunek swojemu życiu. I teraz tak, co jest wyzwaniem? As buław. No właśnie, to jest karta, która mówi, chcę poczuć, że żyję. Chcę nowej drogi, chcę poczuć, że żyję, potrzebuję poczuć ekscytacji, chcę jakoś siebie wyrażać, chcę no, czuć to życie po prostu, chcę działać, chcę sobie jakoś radzić, chcę wykorzystać mój czas na tej ziemi, tak? A nie tylko sobie tu w kącie siedzieć i tam no, spełniam sobie te swoje potrzeby, jest okej, tak? Słuchajcie, jeżeli chodzi o kartę Asa Buław, to to jest znowu karta nowego etapu w życiu, nowe pomysły, zmiany, które chcemy wdrożyć, ale to jest też karta ryzyka, która za tym idzie. No. Bo wy tak chcecie mieć trochę sytuację pewną i zwlekacie, zwlekacie. Nigdy sytuacje nie są pewne. Rydwan, no fajnie, mamy cel, idziemy przed siebie. Sprawiedliwość, chcemy, żeby to było ekstremalnie przemyślane, fantastycznie. Natomiast co jeżeli będzie burza? Albo co jeżeli zaskoczy nas śnieg? Tego nie przewidzimy, prawda? Więc tutaj nie wszystko da się przewidzieć i wtedy co jest odpowiedzią? Koło fortuny, idź z prądem. Zaufaj, że wszechświat jest po twojej stronie i po prostu postaw na zmiany. Raz będziesz na górze, raz będziesz na dole, ale idziesz cały czas do przodu. No. As buław, 6 buław. Zdecydowanie wyzwaniem jest postawić na siebie, na swoje życie, prowadzić jakiś nowy etap w życiu, gdzie nie tylko będziemy tak wewnętrznie spełnieni, ale też docenieni przez innych, kiedy będziemy zdobywać nowe doświadczenia, kiedy podejmiemy ryzyko, kiedy pojawią się nowe pomysły. Ja czuję, że Wy chcecie poczuć, że żyjecie w tym roku. Trochę bardziej, ale życie Was też będzie ustawiać w takich dylematach, co robić, tak? Zmiany będą konieczne. I koło fortuny, idź z prądem, dwójka kielichów. Zaufaj, że wszechświat jest po Twojej stronie. Pozwól sobie też na wsparcie w otoczeniu od innych osób. Karty pokazują, że wokół tego, co robicie, też możliwy będzie kompromis, bo karty pokazują też, że Wy wcześniej nie braliście innych pod uwagę w swoich działaniach. Chyba że Wasze dzieci. Ale tak poza tym to nie. W tym roku trzeba będzie nie tylko wymagać od siebie, od innych, ale też umiejętność nauki pójścia na kompromis, żeby na przykład utrzymać pewne partnerstwo. To się tutaj bardzo mocno pojawia. Dwójka kielichów także obok koła fortuny to są karty, które mówią: wykorzystuj relacje, które jawią się wokół Ciebie, bo pewne osoby mogą Ci otwierać pewne drzwi. Natomiast znowu powracamy do tych relacji, bo panna nie chce być już do końca sama, albo po prostu pojawi się na Waszej drodze, kto powoduje, że nie chcecie być sami. I tak jak mówię, Wy możecie sami cały czas, no panna jest związana z pustelnikiem, tak? Mówi się panna, tu chodzi jakby, panny nie wychodzą za mąż, albo często się rozstają. Panna to jest osoba, która może żyć sama i będzie z tym zupełnie okej, tak? Natomiast Cóż ja tu mogę rzec? Czas na zmiany, zdecydowanie. Tylko nauka kompromisu i uznania innych również się tutaj pojawia, bo mnie się też pokazuje, że możecie chcieć działać tylko i wyłącznie na swoich warunkach, a pewne sytuacje w Waszym życiu będą wymuszać na Was kompromis i wzięcie innych osób pod uwagę. No. Pojawiła nam się tu jeszcze waga wokół Was. Dobra, idziemy dalej. I teraz tak, w kwestiach relacji pojawia się ósemka buław. I tutaj w tej talii to jest karta przyspieszenia. Proszę spojrzeć. Natomiast to może być przyspieszenie na zasadzie związek szybko przesuwa się do przodu, ale dla singla to będzie raczej informacja jakby bogactwa kontaktów z innymi osobami, tak? Potencjalnych kandydatów. Ósemka buław ogólnie w miłości zawsze mówi, że już jesteśmy gotowi na związek. To jest karta, która mówi, jestem otwarty, jestem gotowy na związek. Którego no, najprawdopodobniej jeszcze nie ma, ale będziemy do tego dążyć. Jeżeli chodzi dla singla, to tutaj może być szybki, krótki romans, ale tak jak mówię, kontakt bardzo nasilony z innymi osobami. Dla niektórych informacja o ciąży, ciąży przypadkowej, więc tutaj jeżeli nie chcecie singla, no to uważajcie. <coughs> Jeżeli, przepraszam, chodzi o stałe związki, to pojawia się większa potrzeba jakby komunikowania się ze sobą, dogadania się, spojrzenia w tym samym kierunku w życiu. I tutaj jest możliwość, że sprawy nabiorą rozpędu dla panny. No, a z mieczy, słuchajcie, może być kontakt z kimś nowym dla singla, ale tak jak mówię, panna jest gotowa na związek, zdecydowanie. Rozmowy, szczerość w związkach, to będzie ważne. Panny drogie, wy musicie przestać bronić się tak przed tymi relacjami, bo karty pokazują, że jakby rozmowy będą najważniejsze, ale też dopuszczenie do siebie innych osób w tym roku. To jest bardzo istotny element. Już sami nie, bierzemy innych pod uwagę. Nauka kompromisu z innymi. Dla niektórych, jeżeli macie trudny związek za sobą, to w tym roku się pozbieracie. W tym roku to odetniecie i pójdziecie dalej. Także tutaj jest zielone światło, więc pięknie, pięknie to wygląda. Jeżeli chodzi o kwestię, moi drodzy, przyjaźni czy rodziny, mam tutaj szóstkę mieczy i to jest karta, która bardzo często mówi o wyprowadzkach, wyjazdach, to mogą być nasze dzieci, rodzice, zmiany. Są zmiany w kwestiach rodziny, ale takie, że coś się oddala. Bo ta karta bardzo często gdzieś tam w relacjach wskazuje na wyjazdy, na jakieś rozstania, więc możecie się z kimś żegnać. Dla niektórych może Wy będziecie się przeprowadzać, tak? Tu jest też możliwość przełamania schematu w rodzinie, który panuje już bardzo długo. Rycerz mieczy. Karty też pokazują, żeby nie uciekać przed problemami, jeżeli takowe się w rodzinie pojawiają. Ale tak jak mówię, no są możliwe wyjazdy, rozjazdy, szczególnie bliźnięta się tu pojawiają, oddalające czy przyjeżdżające. Natomiast proszę nie uciekać przed problemami, bo szóstka mieczy bardzo często mówi, że my nie rozwiązujemy konfliktów w rodzinie, tylko się od nich odsuwamy.
I w ciszy może same się rozwiążą. Rycerz mieczy raczej tutaj tak, unikajmy kłótni, bo w Rycerzu Mieczy to wybuchamy. Natomiast karty pokazują, żeby starać się jednak te konflikty rozwiązywać, żeby cisza nie jest najlepszym sposobem. Dokładnie, bo te konflikty będą się tutaj wokół rodziny nawarstwiać. Więc lepiej je rozwiązywać na bieżąco, ale zachować tutaj jakby... Musicie się zastanowić, o co gracie, bo Rycerz Mieczy mówi, żeby dobrze ocenić, o co walczymy i żeby nie wchodzić, żeby postawić na taką rozmowę, powiedziałabym, bardzo profesjonalną, która ma coś wyjaśnić, spokojną, bo w Rycerzu Mieczy bardzo szybko możemy się unosić. Tego nie chcemy. Ta karta bardzo często mówi o tym, żeby chronić tego, w co wierzymy, żeby gdzieś tam starać się nie reagować gwałtownie, bardziej analitycznie innym pokazywać, dlaczego tak, a nie inaczej, dlaczego podejmuję takie decyzje, a nie inne. No mam nadzieję, że nie będzie tu żadnych kłótni, nic z tych rzeczy, ale tak jak mówię, odsuwanie się do problemów tylko je nawarstwi. Je trzeba rozwiązywać, ale trzeba uważać, w jaki sposób ze sobą rozmawiamy, żeby starać się tutaj właśnie analitycznie podejść do rzeczy, niekoniecznie kłótnią, bo w Rycerzu Mieczy bardzo szybko mogą paść gwałtowne słowa, których będziemy żałować. Jeżeli chodzi o pracę Rycerz Denarów. Rycerz Denarów zazwyczaj pokazuje, że jeżeli nie macie pracy, to macie szansę w tym roku zdobyć już taką stabilną pracę, w której zawiesicie się na dłużej. Natomiast Rycerz Denarów dla osób, które są w pracy, najprawdopodobniej nie symbolizuje żadnych zmian, tak, jeżeli macie pracę. Rycerz Denarów bardzo często mówi po prostu o stabilizacji stałej pozycji, więc ja tutaj nie widzę zmian. Dla osób, które szukają pracy, jest możliwość jakby uzyskania stałego źródła dochodów. To jest jakby stabilna sytuacja finansowa, więc tu się raczej nic nie zmienia, ale to jest Wasza karta, więc ja tutaj też dopytam. Ósemka mieczy, nie sabotujcie siebie. Karty pokazują, że jeżeli macie jakieś pomysły twórcze, żeby coś działać i gdzieś inwestować, proszę siebie nie sabotować. Karty też pokazują, żebyście nie umniejszali sobie, bo Wy macie zdolność do prowadzenia bardzo konkretnego biznesu, ale na przykład przez niską samoocenę możecie ciągle pracować dla innych i nie wykorzystywać swoich pomysłów. Karty pokazują, żebyście się nie bali rozwijać wokół pracy, czy nauki, szkoła w ogóle, tak, kariera, bo Wy macie predyspozycję do tego, żeby otworzyć jakby, jeżeli nie otworzyć własny biznes, to przynajmniej uzyskać awans, ale nie, starajcie się nie, bo inaczej, tu jest jakby możliwość wykazywania siebie poprzez pracę, czyli otwieram własny biznes albo lepsze stanowisko i tak dalej. Natomiast niektóre panny mogą skończyć na produkcji dosłownie, bo nie wierzą w siebie. Nie róbcie sobie tego. Wtedy nic się nie zmieni, wasza pozycja się nie zmieni, ale tylko dlatego, że sabotujecie siebie, bo mnie się pokazuje, że wy macie bardzo oryginalne pomysły, które mogą jakby przynieść wam spełnienie, więc tutaj warto się zastanowić, czy nie wziąć pod uwagę nowej ścieżki kariery. Na zasadzie działam póki co na dwa fronty i zobaczę, czy się wydarzy, czy się uda. No.
I o co ja tu pytałam jeszcze, słuchajcie, o zdrowie. Macie kartę kochanków. Karta kochanków, ja zawsze przy tej karcie mówię, że tutaj choroby przenoszone drogą płciową się często zaznaczają, więc trzeba uważać na tego typu rzeczy. Natomiast ogólnie karta kochanków może mówić o równowadze wewnętrznej. I tak bym chciała to widzieć. Jeżeli jednak pojawiają się problemy zdrowotne, to powiedziałabym podwójne narządy, nerki, no, gruczoły płciowe zdecydowanie, mogą to być płuca, mogą to być nadnercza. Więc zobaczmy. Mag. Co by się nie działo, zdrowie będzie dobre, tak czuję, bo mag może mówić o jakby lekarzu czy specjaliście, który Wam tutaj może pozwolić się wydostać z takich problemów, jeżeli by się pojawiły. Mag zawsze jest jakby oznaką energii życiowej. Czy to jest osoba, która niesie tę energię, czy my ją odzyskujemy. Płuca mogą się rysować wokół panny. No, ale nie, tu słońce, tu będzie pożegnanie problemów zdrowotnych. Ktoś Wam pomoże w tym, także tutaj warto się na tę osobę otworzyć. Ale też uwaga, żeby się tutaj nie spalić na słonku. No, to tyle. Słuchajcie, wyciągamy kartę radę. Jeszcze powiem Wam znaki. Bliźnięta się jeszcze pojawiły. Tu mamy pannę, bliźnięta i mamy lwa. No to co? Taka ogólna rada dla osób spod znaku panny na rok 2023. Wisielec. Czas spojrzeć na pewne sprawy z innej perspektywy niż do tej pory. I to jest to, co mówiłam tutaj. Jeżeli Wy cały czas Zosia Samosia, to czas otworzyć się na bliźniego, wziąć pod uwagę kompromis, którego wcześniej brakowało i tak dalej. Karty pokazują, że w tym momencie czas już zwrócić uwagę na inne wartości niż tylko materialne, czy takie zadowolenie sam ze sobą, bo czas podjąć nową drogę, no dosłownie. Siódemka mieczy, czas pokonać swoje niepewności, swój brak poczucia wiary w siebie i głupiec, i zaryzykować. No, ewidentnie, słuchajcie. Wyciągam dla Was karty opiekuńcze. Co mamy tutaj? Wybór. Rozważ ponownie swe zobowiązania, masz prawo zmienić zdanie. O, czekajcie, coś mi się tu... Okej. Mądrość. Nie staraj się kontrolować wszystkiego. Zaufaj mądrości boskiego planu. To jest to. To jest to. I głupiec. Głupiec po prostu skacze w nieznane, odwaga idzie. Wy chcecie kontrolować i to widać tutaj. Siódemkę denarów. Mam oczekiwania i będę czekał tak długo, aż sytuacja nie będzie stabilna. Odwaga, skocz na głęboką wodę. <laughs> No, to jest to, co powiedziałam. Dzięki swojej odwadze dotrzesz do celu. Dziękuję za wysłuchanie, pozdrawiam serdecznie i życzę udanego roku.